W końcu wróciliśmy. Ale dawno nie byłam w obserwatorium, dziwnie się czułam, nie wiem jak wy. Trochę nudno. Wiesz, ja w ogóle nie byłam, więc... A podobało ci się chociaż? Tak, ale przyznam, że troszkę mi się nudziło pod koniec. Jakby nie jestem zainteresowana takimi rzeczami i no... No, my również. Chłopacy też widać było, że nie są <laughs> zainteresowani. Eee, cóż, na wycieczkach zawsze tak jest. Dobrze, że do zoo nas nie zabrali. Chociaż w sumie ja bym się przeszła, bo uwielbiam foki. <laughs> Foczki takie małe. A podobno tutaj w zoo się urodziły takie foczki malutkie, więc w sumie ja mogłabym się przyjść i zobaczyć. A mi się zoo nudzi. Lubię zwierzęta, ale e, tyle razy już byłam w zoo, że mi się nudzi. Poza tym na prawie każdej wycieczce jesteśmy w zoo, więc mam nadzieję, że tym razem, w tym roku pani nam tego nie zrobi. Bo ja zostanę w, w hotelu, naprawdę, wolałabym, bo już mówię, lubię zwierzątka, ale już trochę żygam tym zoo. W sumie mogłabym iść tylko dlatego, że są tam hamburgery <laughs> albo lody czasami. <laughs> A ty tylko o żarciu. Cała ty. No a co teraz robimy? Zaraz będziemy mieć obiad yy, i musimy zdecydować. O, coś dla mnie. <laughs> Na co zdecydować? Będziemy decydować, gdzie zjeść. Mamy do wyboru albo maka, albo jakąś zwykłą restaurację. Taką B. Co? To, to do, do maka? To szybko chodźmy zagłosować, bo, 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 bo nas przygłosują i będziemy szli do jakiejś restauracji. Nie, tak nie może być.
Wariatka. Ale w sumie ja też bym się przeszła do Maka. Byłam chyba tylko raz w życiu. Co? Ja cię kręcę. No to będziesz drugi, chodź. Dobrze, jest dwanaście osób, które chcą do zwykłej restauracji i czternaście, które chcą do Maka. Więc... Do Maka!
Juhu!
Jest! Za piętnaście minut spotykamy się przy autokarze. Weźcie wszystko, co chcecie. Pamiętajcie również o pieniądzach. Ale się najadłam. Ja cię kręcę. Ja też dramat. O, ja cię kręcę. Kładę się i nie wstaję. Zdechloki. Ale nie dziwię się. Że ja mam łóżko na końcu, to posiedzę sobie tutaj przy stole, bo mnie nikt nie chce. Jak chcesz, to dochodź do mnie, bo ja mam duże łóżko dosyć, na trzy chyba osoby, czy cztery. <laughs> Łóżko małżeńskie? Hmm. <laughs> Tak. Bardzo śmieszne, naprawdę. <laughs> W ogóle Roza, widziałaś, jak się Jack na ciebie patrzył? Serio? Ech, nie zauważyłam. Serio, serio. Cały czas. Straszne to trochę było. Widocznie lubi na ciebie patrzeć, jak jesz. <laughs> Jezu, weźcie. No tak to wyglądało. A skąd wiecie, że akurat na mnie? Było widać. Mówię ci, będziecie razem. Może kiedyś. Musisz i kropka. Ja pogadam z Jackiem, żeby nie był taki tchórz i ci w końcu powiedział. Co mam niby mi mówić? Nawet nie wiem, czy on coś czuje do mnie. Trochę to tak wygląda, fakt, ale no nie wiem. Weźcie ją, bo zaraz uduszę ją poduszką. Ty też zbierz się na odwagę. Wiesz, nie zawsze facet musi zrobić ten pierwszy krok. Wiem, Sara. Staram się nawet, wam powiem. Ale boję się tego, że mnie odtrąci, a ja wyjdę na głupka. A, boisz się porażki. Rozumiem, ale myślę, że może być okej. Pasujecie do siebie.
Naprawdę? Tak, ale boi się porażki. No, no, Jack. Osiągnąłeś swój cel. Gratuluję. Porażki. Nie ma się czego bać. Po prostu mówić wprost. No widzisz, jakie to łatwe, nie? No laski takie są, nie poradzisz. Chyba. Widzę. No dobrze, jeśli ja mam jej to powiedzieć pierwszy, no to jej powiem. Tylko liczę, że ona mnie nie odtrąci. Co ty? Ma kocha cię i ma cię odtrącić? Weź, ty debilu jeden. Wszyscy w ogóle jesteście debilami. Sebastian też, zamiast powiedzieć Iris, co do niej czuje, to... Ech. Nie wiem. Może wy kurwa myślicie, że to dziewczyna ma zrobić pierwszy krok, co? Czasem się zdarza, że dziewczyna mówi pierwsza. Ale... W ogóle ja się nie wypowiadam może na ten temat, bo ja w sumie nie wiem, jak to jest, ale... No. Niektóre dziewczyny mi mówiły. Wyznawały mi miłość, więc no... Powiedzmy, że wiem, o co chodzi. Mniej więcej. No... No to mówię. Ja zrobię ten pierwszy krok. Tylko żeby Rozie nic nie odbiło i nie odrzuciła mnie. Bo wtedy to i ja wyjdę na głupka. Ale może Warian ma rację. Skoro mnie kocha, to chyba nie powinna. Chyba. No a najwyżej. Będzie się starała o nią bardziej. Oj, Warian, ty to umiesz pocieszyć. A w ogóle to jak z tą imprezą? Właśnie mieliśmy ustalić, czy zapraszamy te dziewczyny w końcu, czy nie. Zaprośmy je. Będzie ciekawie. No bo wiecie, to, to, to prawie wszystko gotowe, to trzeba im powiedzieć już, nie? To może ja pójdę powiedzieć, czy nie. Czekamy jeszcze na Sebastiana i Jordana. Oni mają przynieść alkohol. No to może jak przyjdą, to wtedy im powiemy. Jedzenie będzie jeszcze wtedy całe. Wiem, że wracają już, ale muszą być ostrożni, wiecie jak to. Nasza pani... Warian ma rację. Billy, pójdziesz powiedzieć dziewczynom o imprezie, kiedy przyjdą chłopaki. No dobra. Dobra, ubieramy się jakoś ładnie? Nie wiem. Wiesz, to jakby zwykła impreza. Yy, ja nie lubię nosić sukienek, więc chyba pójdę tak. Może jakąś kokardkę założę czy coś. Ja założę może jakąś sukienkę. Powiecie mi, czy dobrze wyglądam, ok? I, i wtedy zdecyduję. U mnie chyba jest git. Może naszyjnik tylko zmienię. W sumie to zobaczę.
Może też dodam sobie coś we włosy. Też mi powiecie, czy dobrze wyglądam. O, tak, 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 tak będzie. A ja chyba nie będę się jakoś stroić. To nic, to żadna okazja, nie? Więc po co? Oj, Roza. Ty, że jesteś ładna, to akurat musisz dobrze wyglądać, więc pokaż mi swoje ciuchy, ja ci wybiorę. Wiesz, jeśli chcesz poderwać Jacka, to musisz też trochę pokazać swój wygląd. Um, trochę ci rzęsy też pomaluję. O. Okej. Okay. Tylko nie maluj mnie za mocno, nie lubię mocnego makijażu. Dobra, to wszystko. No dobra, to teraz czekamy na dziewczyny, bo wiecie, jedną godzinę się malują, drugą układają włosy, trzecią wybierają ciuchy i tak dalej, i tak dalej. Więc pewnie poczekamy. Chciałbyś co? O, jesteście. Ale żeście się odwaliły, uhu. To jakaś okazja? To one się jakoś poubierały, Bóg wie jak, damy. Ja założyłam tylko kokardkę. Nie lubię chodzić w sukienkach i uważam, że do mnie nie pasują, hech. Cóż, pięknie wyglądacie. O, dzięki. Jack, właśnie powiedziałeś nam coś miłego. Coś z tobą jest nie tak. Wszystko ze mną w porządku. Tak, tak. Wiecie co, ogólnie to mam trochę obawy, że się tutaj nie pomieścimy. Może tą kanapę przeniesiemy tam na razie, bo pewnie i tak będziemy się bawić wszyscy tutaj. Dobry pomysł. Dziewczyny, odsuńcie się. Billy, chodź mi pomożesz. Spoko. Warian, posuwaj dupę, usiądę obok ciebie. <laughs> Zapraszam, zapraszam. Kurwa, bo się to przechyla. No. No. Sebastian! Ha, pracuj się. Trzeba było to zrobić od razu. Wyglądasz pięknie, Roza, ale brakuje czegoś. W sensie, jeśli chodzi ci o makijaż, to zapomnij. Niestety nie lubię się malować. Podmalowałam trochę rzęsy. Dalej źle wyglądam? Nie o to chodzi. Brakuje ci czegoś we włosy. To, to dla mnie? Tak.
Myślę, że będzie ci pasować. Jak wyglądam? Wow! Roza, wyglądasz zajebiście. No, tutaj to i ja potwierdzę. Jack, trafiłeś. Ja ci zabiorę tą różę. Ej! Mm, teraz jesteś bardziej zajebista ode mnie. Pff, pff, pff. To, to, to jest nie fair. Obrażam się. Mam focha. Pff. Pięknie, Roza, wyglądasz. Naprawdę pięknie. Noś tą różę. Dziewczyny, nie przesadzajcie. Pewnie aż tak piękna nie jestem. Jesteś i nie przesadzają. Dobra, tu może stać. Ktoś będzie chciał wziąć picie czy jedzenie, to ten, no. To sobie weźmie. Z jakiej okazji dałeś mi tą różę? Z żadnej. Po prostu, żebyś miała prezent. Za piękne dla mnie, ale dziękuję. Idealny dla ciebie. I przestań. Dziękuję. O. Ech. No słodcy jesteście. Dlatego wam wybaczam. <laughs> No dobrze, to co robimy najpierw? Wypijmy, a potem pograjmy w... Um, w butelkę. W porządku. Kręć i mnie nie denerwuj. Wypadło na Sarę. A więc Sara, prawda, procent czy wyzwanie? Eee, procent. No to... To na ile procent lubisz wkurwiać Billy'ego? Kurwa, wyjebało poza skalę. Pff, dobra, kręć dalej. O, Jack. No to... Hmm. Czekajcie, czekajcie. Prawda, procent czy wyzwanie? Wyzwanie. No to... Pocałuj się z Rozą. Iris, nie. Dawaj, dawaj, to jest wyzwanie, Jack. Musisz to zrobić. Zabiję.
Ale... Jezu, no.
Ej, a było tak blisko.
Roza, kurwa! Ja po prostu nie umiem całować. Nie denerwuj się, Roza, na pewno umiesz. To... Nie bój się. Nie obchodzi mnie to, czy całujesz dobrze, czy źle. Nikt się nie będzie śmiał. O ja cię! Róbcie zdjęcie, róbcie zdjęcie. No i co, było tak źle? Nie. Plus nie całujesz wcale tak źle. Nie wiem, czego ty się boisz. Teraz już niczego. Hm. No to teraz ja kręcę. O Jezu, jesteście nudni. Kręć. Boże, jak widzę, jak ona się kręci tańcząc, to aż mi niedobrze. <laughs> Za dużo wypiłaś. Też tak miałam na początku. Chodź tańczyć, a nie. Nie, bo zwymiotuję. Hej, Jack! Bez dyskusji tańczysz. Haha. Jack, weź, bo zaraz ci zwymiotuję pod nogi. Dasz radę. Jack! Nie lubisz? Dobra, to tańczymy. Dobrze, niech ci będzie. No, i tak ma być. I, ale fajnie.
Ha, wszyscy się tutaj nagle ko- kochają. Serio? <laughs> No, Iris z Sebastianem, jak widzisz. Nawet Billy z Sarą. <laughs> Po raz pierwszy się nie gryzą. <laughs> To chyba dobrze. Oczywiście, że dobrze. <laughs> Ło! Gdzie tak lecisz? Ech, chyba się upiłam za bardzo. Trochę. Ale jak impreza, to impreza. To bawimy się dalej. No, to co teraz? Ja nie wracam do pokoju. Śpię dzisiaj tutaj. Jestem zbyt pijana i chcę spać z Sebastianem. <laughs> To nie wracaj. Nie wiem jak reszta. No zostajmy wszyscy tutaj. Mi się nie chce wracać. Poza tym jak pani nas zobaczy pijanych, to będzie mieli opieprz i pewnie od razu będą chcieli nas jakby... Och, no wiecie, do domu ten, no wiecie o co chodzi. Dobra, fajnie, ale weźcie Sarę z mojego łóżka, ja nie mam zamiaru z nią spać. Dają mnie. Weź sobie ją tu, nie wiem. Przytulanka. No i każdy ma z kim spać. Ja śpię sam. Ach, bo ty taki wierny Hunterowi. A żebyś wiedział. Rozo, tylko nie zdejmuj sukienki. Chcesz w ryj poduszką? O, jaki zazdrosny. Dobra, już się nie odzywam. U, Jack zazdrosny o mnie, nie? Tak. <laughs> To słodkie. Tylko nie kochać mi się tu, tu. Kurde. Wytyfy. Jak coś za drzwi do innego pokoju, cokolwiek. Byle nie tutaj. Boję się z tobą spać. Weź, żartuję to tylko. Mm, wiem. Pff, obraził się. Kto? Ty. Ja? Tak, bo leżysz tyłem do, do mnie. Nie obraziłem się. Teraz ci wierzę.
I can't run, can you help me? Help me. I'm so lost, baby, save me.